No witajcie. Dzisiaj sobie zbieram trawę dla dżownic. A na razie to ją koszę dopiero. Tak w miarę idzie. Trochę mi paliwa teraz zbrakło. Muszę skoczyć jeszcze po paliwo. A chcę wam pokazać, ile już nazbierałem sobie tej trawy. Tutaj widzicie, to dynie rosną, trochę takie zarośnięte, ale też nie mam czasu tam bardzo się nimi zajmować, ale i tak sobie dają radę fajnie. Nie ma tragedii. A tutaj mam tak jedną kupę takiego siana jakby, to kosą spalinową sobie kosiłem. No i sobie przywoziłem. Właśnie to z tamtego miejsca przykosiłem kosą, najpierw spalinową, bo jak tam pokazywałem wam w którymś filmiku, mi padł ten traktorek. No już też nie mogłem czekać, trawa duża urosła, to i tak ciężko mi by było nim wykosić. To najpierw poleciałem sobie tą spalinówką, pograbiłem co tam z grubsza, pozbierałem. A tu obok będę zbierał sobie taką tą zmulczowaną, rozdrobnioną trawę. Ona się trochę szybciej mi się wdaje, żeby dzisiaj przerabiać. Tutaj też mam ter- termometr. To wieczorem wam pokażę, jaka temperatura. Tutaj pod spodem jest tylko ta zmielona trawa, co wam kiedyś pokazywałem filmik, do jakich temperatur dochodzi trawa. I tak sobie pomyślałem, że sobie rozdzielę, bo może jak ta będzie się dłużej rozkładać, no to tą będę zawsze miał, tak, obok. I tu jak będę miał jeszcze jakąś dużą trawę, to ewentualnie w tą stronę będę szedł, a z tą drobną będę sobie szedł w tamtą stronę. Tutaj ze trzy koszyki z niego wykosiłem, a tam też mi się nie chciało w koszyk ładować, bo tutaj dookoła bym musiał jeździć, to sypać. On poza tym też ten traktorek do góry tak nie wiedzie, tylko co najwyżej to po długości mogę sypać, a tak to sobie wezmę grabki, tam na taczkę sobie pograbię i taczką to sobie kubkę taką większą zrobię i po prostu trochę mniej miejsca zajmie, może też większe temperatury, będzie się lepiej przerabiać i zbierać będzie lepiej, wiadomo. Ale też sobie myślałem, że to fajna opcja by była, na przykład maliny robić, kurczę, jak tam mam też troszkę takie zarośnięte, ale też to tylko dla siebie, to nie pryskam bardzo, nic tam nie robię, to będą po prostu trochę lepsze, może mniej i tyle. I tak sobie myślałem, że jak następnym razem robić jakieś maliny czy coś, takie szersze rzędy i sobie tym traktorkiem wjeżdżać, aby i wysypywać, kurczę, w te rzędy. I też by to tak bardzo nie zarastało. Wilgoć by też dobrze trzymało. Tylko że malina też te płytkie korzenie ma, nie wiem, czy może by ta temperatura ją tam trochę nie popieściła. I czy to by zdało egzamin. Może w przyszłym roku się pobawię, to sobie tak z jednym rządkiem zrobię taki eksperymencik. Najwyżej jak mi tam jeden rządek padnie, no to kij z tym, nie?
To sobie najwyżej dosadzę i nie będzie problemu. No dobra, ja idę jeszcze tamto sobie do koszy, muszę po paliwo skoczyć. Pozbieram to wszystko i potem wam jeszcze wieczorem nagram, jaka tam temperatura i tu zobaczymy, jaka kupa wyjdzie. Na razie, cześć. No i przerwało mi trochę koszenie deszcz. Na dziś to już chyba będzie koniec. Tyle mi się udało przywieźć. Tu jak widzicie macie do porównania sok dwulitrowy. Myślę, że mi nie usuną tego filmiku za to. I tu taki kopa tej trawy. No jeszcze mi się wydaje, że tak z jedna trzecia takiej kopy jeszcze będzie. Ale to już jutro sobie dowiozę. Swoją drogą fajnie można to ciepło wykorzystać takiej trawy. Jak ktoś ma jakąś szklarnię czy coś, to może jakiś bok obłożyć sobie. Już nie mówiąc o jakimś wymienniku ciepła, jakąś pompeczkę malutką dać, mały jakiś wymiennik, żeby jakiś obieg był do środka. Jak tam jest po sześćdziesiąt parę stopni, to coś by podgrzało. Dobrze, tutaj jeszcze wam pokażę termometr z tej dużej kupy. O, zgas, moment. O. Dobra, widać dwadzieścia osiem i jeden jest tam w środku. Tutaj pokazuję te trzy kreski, bo oczywiście mój kolega, którego widzieliście nieraz na filmikach, gdzieś się przybijał, <laughs> zrobił tutaj robotę. Wziął dziś mi skurczybyk ugryzł i tej sondy. O, o, tu jest pozostałość po sondzie, czyli raczej już jej nie odzyskam. Chociaż może coś tam spróbuję, ale wątpię, gdzieś to resztę to pewnie wyniósł. No i tak to wygląda. Czyli to się mniej troszkę nagrzewa. Chyba że tamto to mierzy, wiecie, tamtą trawę skoszoną, a to jest u góry i nie łapie tej temperatury. Bo dwadzieścia osiem to też tak w miarę okej, prawda? Dzisiaj w dzień było tam może ze czternaście, piętnaście. Szału nie było. W krótkich spodenkach, w krótkiej koszuli to tak się średnio chodziło, jak ktoś tam się robiło, to wiadomo, zawsze się człowiek rozgrzeje. A z tym tak to wygląda. Będzie na zimę co dać zjeść dżdżownicom. Też mi się wydaje, że tą temperaturę trochę im podniesie w zimie. Będę chciał wszystko tam wyrzucić z tamtego kompostownika, co widzieliście. I to wszystko tu tam wrzucić. Chyba że jakiś jeszcze pojemnik sobie ogarnę, ale to zobaczę. Jak mi się uda, jakieś może mauzera, coś pomyślę, a jak nie, to tam wrzucę. A te wszystkie kompostowe takie rzeczy, czyli takie te suche, wszystkie jakieś rośliny, nie rośliny, to gdzieś na kupę będę sobie po prostu zbierał. A potem gdzieś tam to się wrzuci. Zakopię, przyłożę gdzieś w grządkę, nie grządkę. Będzie po problemie. No dobra, to na tyle. Dzięki, cześć.